Stefan? Stefan, gdzie ty jesteś? Stefan, jestem na więzieniu, cię nie widzę. Stefan! Stefan! Stefan!
Co się drzesz, kurwa?
Stefan, wiesz, co zrobiłeś?
E?
Pojechałeś na hip-hopa i syna zabrali. Adam i tata go teraz wychowują. A ja co? A ja nic nie mogę zrobić, bo Adam i tata sobie pojechali, więc zgłosili się po niego w komentarzach i go wzięli. Mam tylko czapeczkę po nim. Co ja mogę z nią zrobić? Królika mogę z nią zrobić? Stefan!
Halina, Halina!
Co? No
Ja stąd ucieknę. Na ciebie.
Jak się... Stefan, kurwa, to jest te Guantanamo więzienie, co ty chcesz z niego uciec?
Dakotana, kurwa, może nie ma?
Ale tu Stefan, no... Stefan, uspokój się i pomyśl, co możesz zrobić, nie wiem. Zarób na kaucję i wyjdź.
Zamknij się, muszę pomyśleć.
Stefan, ty nie myślisz. Stefan, nie, zostaw tą rurę, bo im urwiesz od internetu. Stefan, Stefan! Stefan, kurde! Stefan, zostaw tą rynnę, bo im urwiesz od internetu. Stefan, Stefan, nie!